Witam. Parę lat temu ten film wrzuciłem bez komentarza. Miałem takie różne uwagi, żeby bez komentarza nie wrzucać, a więc postanowiłem go jeszcze raz zgrać. Tym razem z komentarzem. Ten film prezentuje trzy duofoldy flat top z lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć albo siedem. Trudno to datować w niektórych wypadkach. I zaczynam od tego modelu Senior. To taki miał być, kiedyś był na początku, zielonkawy, jadeitowy model. Tutaj widzimy, że na górze jest bardzo płasko, stąd to flat top. Na korpusie mamy bardzo ładnie zachowane, wygrawerowane napisy, za wyjątkiem Lucky Curve, który trochę jest już starty. To dziwne, bo on był taki wgłębiony. Natomiast na, kon-, na końcu mamy ślepą skówkę, tak ponacinaną lekko tam już przy samym czubku tej skówki, też na płasko. Po odkręceniu widać tutaj, jak podświetlam od spodu, jaki ten kolor kiedyś był naprawdę. Był o taki jasny, jednak z bielem, z biegiem czasu się zdekoloryzował i zapaskudził od atramentu w środku, który u-, utleniał się i takie osady robił. Natomiast z tyłu widzieliśmy przed chwilą, mignął tam słynny button filler, czyli guziczek do napełniania. A tu mamy dość dużą stalówkę i z tak zwanym spływakiem Christmas Tree, czyli takim kształtowanym, można powiedzieć, w choinkę. A sekcja takim, ma taki dość gruby i szeroki kołnierz. Dość to tak topornie wyglądało, natomiast zamknięte pióro ma czternaście centymetrów, bez skówki trzynaście i pół, dość długie jest, a waży dwadzieścia cztery gramy. No i czas teraz na próbkę pisania. To dość twarda stalówka, ale jeszcze zupełnie dziarsko sobie pisze. Natomiast jak widać tutaj maczam, nie napuściłem do środka atramentu, bo tak jak mówię, parowanie tego atramentu jeszcze bardziej tam może zmienić kolorystykę tego pozostałego koloru, który się utrzymał jeszcze. Jak widać po dociśnięciu jednak trochę pogrubiał linię, natomiast zupełnie tak samo wyglądający model Junior, który jest znacznie krótszy, ale estetyka identyczna, ten sam rodzaj klipsa jeszcze z kulką i ta sama płaska skówka i nawet identycznie szeroki pierścień, chociaż tutaj już trochę inny Inny grawerunek jest, więcej tego się zachowało, a końcówka taka sama. Tu znowu jest identyczna sytuacja, że korpus uległ dekoloryzacji, skuwka troszkę mniej. Natomiast niestety nie mam żadnego modelu w tym kolorze, w którym skuwka, korpus i skuwka byłyby w dobrej jakości kolorystycznie. I kolejny raz zbliżenie na system napełniania guzikowy i troszkę mniejsza stalówka, identyczna sekcja i też spływak Christmas Tree, czyli tak można powiedzieć choinkowy. Widać, że ten kołnierz tutaj na końcu sekcji jest dość szeroki i gruby. Natomiast stalówka bardzo dobrze zachowana. Tutaj teraz jak podświetlam, widać, że tutaj mniej tego paskudztwa osiadło w środku i troszkę wyczyściłem i bardziej można tutaj ten kolor podziwiać. Natomiast o, próbuję prześwietlić korpus. Tam widać, że oczywiście nie ma gumki w środku, jest tylko blaszka służąca do jej dociskania. No i tu na samym końcu widać, jak spływak dotyka ścianki, spływak Lucky Curve. Teraz jak naciskam, to widać, jak działa w środku ta blaszka, jakby dociskała gumkę, gdyby tam była, ale też z tych samych powodów jak poprzednio jej nie włożyłem do środka. jedenaście i siedem milimetrów ma zamknięte, a dziesięć i dziewięć otwarte pióro. Waży dziewiętnaście gramów. No i porównanie tutaj, jak piszę, ta stalówka z tą powyżej, ta juniorowa, troszkę jest ewidentnie cieńsza i twardsza, tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast no, odwrotną stroną coś tu już nie bardzo da się pisać. No i najmniejszy model, Lady. Tutaj mamy też wszystko na płasko skończone z pierścieniem takim na górze do zawieszania. Dla damy mogą nosić, mogły nosić to sobie na szyi albo w torebce przywiązywać, żeby się nie pogubiło. Trzy pierścienie na końcu skówki i też bardzo ładnie zachowany grawerunek na tym piórze. Ta sama końcówka i tutaj widać ta część jasna, niezdekoloryzowana tej, tego korpusu wyraźnie się odróżnia od zasadniczej części. No i tu bez zdziwień ten sam system napełniania co w poprzednich dwóch modelach, bo jakże inaczej. Ta sekcja trochę bardziej smukła, ale tak samo zbudowana. Wydaje mi się, że tutaj jest już późniejszy spływak niż powinien być w tych czasach montowany, bo to już jest taki wakumatikowski albo z duofoldów Streamline.
Natomiast bardzo dobrze zachowana stalówka i to samo próbuję podświetlić, żeby pokazać tu, jak ten kolor powinien się prezentować. jedenaście i pół centymetra i sześć milimetrów ma pióro, a bez skówki dziesięć i siedem milimetrów. Waży piętnaście gramów, a więc leciutkie. No i ta sama próbka pisma. Tutaj ewidentnie bardziej miękka jest ta stalówka niż w tym juniorze, chociaż nie jest to flex. No i tak te trzy modele się prezentują, ciągle dobrze piszą i sprawnie działają, chociaż swoje przeszły. Dziękuję za uwagę.